Oh yeah. Dobra, bang. Skok jajami na czoło. Rachu ciachu i postrachu. Tam jakiś ptaszor, kruczysko. Tu na razie jest kruczysko, ale umrze zmych. Rączysko? Idziemy do tego typa. Prawie go oznaczyłem na mapie przez przypadek, patrzcie. A, już z tym czymś walczyliśmy chyba, co? No, chyba z tym nie walczyłem. Akurat z tym jednym nie walczyłem. Chcesz mi pokazać, jak się walczy? Chcesz mi pokazać <clears throat> prawdziwą magię? Chcesz mi pokazać swoje co w sumie chcesz mi pokazać? Trochę chyba, wiesz co, straciłeś głowę, co? Łopanie. No co, uciekamy i idziemy do, wiecie. O, mogę tu wejść. Świetnie. Stąd będzie bliżej do tego bossa. No cóż, musiałem zrobić evacuation, gdyż nie chciałem zginąć. Tam umarłem pewnego razu. To chyba jest ta zgnilizna i ja mogę zgnić przez niego. Ja pierdzielę, ale to bije. Nie dość, że mi wskakuje jakieś zatrucie czy coś w tym stylu. Uhuhuhuhu. Dobrze, przyznaję, dodajemy zgon. Dobra, trafił mnie, ale mnie to nie obchodzi. Prawda jest taka, że cię tu niszczę. Teraz nie pozostaje ci nic innego jak umierać. Przyznaj się, że się mnie boisz. Dlatego tak skaczesz i walisz kaką naokoło. Kurde, no zablokował mnie. 128 zgonów to wcale nie taki wstyd, co? Chciałeś być drzewem, a jesteś tylko korą, która nic nie znaczy. I co, teraz jest ci wstyd, że nie osiągnąłeś więcej, tak jak twoi bracia złote drzewa, co? I dlatego mnie atakujesz? Dlatego ze mną walczysz? Bo nie możesz mi dać nasionka? Jezu, jaki krzyk bólu! Co ty mu zrobiłeś? W dupę go walimy. Ale cię walę w dupsko. Pani Korzeń. Ja tak naprawdę nie chciałem pani obrazić. Bardzo śliczne włosy dzisiaj pani ma. Bęk, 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 pyk. Bęk, pyk. Nie, nie, to są jakieś żarty, kurde. To są żarty. Nieśmieszne żarty zresztą. Robisz go, nie pozwól mu być wyższym? Nie, nie ma wyższych. Wszyscy muszą być, wiesz, zrównani z ziemią, żebym ja był najwyższy.
No szkur... Nierealistyczne. Ten świat ma jakiś inny poziom grawitacji. No bez kitu. On skacze. Jest jak... Nie mam skrzydeł, ale lecę, nie? Pyk, pyk, pyk. Cóż jest taki gruby, że chyba wytwarza własną grawitację? No być może. Oj, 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 oj. Jesteśmy w tarapatach. Okej, podchodzimy od przodu. Jezu, ale wskoczyłem na konar. Aż. Patrz, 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 co się dzieje, ty. Teraz cię miażdżę. O. Pyk. Pyk. Nara, gnijący. Jak on miał w ogóle na imię? Gnijący awatarze? Czemu awatar? Awatar był niebieski. Wróciłem do życia. Teraz mogę pokonywać potwory dalej. Tamten mi ten mi ukradł jakąś księgę, bo mu dałem, a on powiedział, to jest potwarz, to jest potwarz, nie możesz tego używać. Uważaj dół. Ej, a co jeśli tam się otwarły drzwi? Jestem tu i co? I gówno, tu jest, o, posąg Mariki, dobra, chyba bosior, co? Chyba bosior. A to tak cały czas będzie rosło? O kurde, 2T? Co za duo z dupy, ja się pytam. No nie, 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 nie. Odciągaj ich od siebie, no staram się, nie? Tylko nie pomyl odciągania z obciąganiem, no to jest trochę trudne, nie? Żeby tego nie pomylić, no ale okej. Kurczę, kurczę, co wy się tak zgraliście? O, oni są do ogarnięcia, kurde, gdyby był jeden, to easy, easy. No dobrze, dobrze. No. Imo powinien zadać obrażenia temu swojemu przyjacielowi, nie? Mhm. No, wbił mnie do ziemi jak gwóźdź, nie? Jak gwoździa. Co skaczesz? Co miauczysz? Aha. Świetnie. Dobra, rozwalamy ich teraz. Dobra. Nice. Fabix, robimy to, kurde. Ale stresor. Just don't get hit, ale mało. O fuck. Ty no. No po prostu tak o mnie sobie zmiażdżył. O pa. Wskoczyłem tu jakoś. O kurde. Dobra, wskoczę tam, kurde. Idź kawałek dalej i będzie to do skoku. Tak, wchodzimy tu. Kim ty jesteś? Aha. Dobra, od razu wjeżdżamy w niego na twardo. Orzesz dupa.
O, on już nie ma się jak leczyć, zajebiście. No i nice! Adan złodziej ognia? Chyba Adam złodziej cnoty Ewy. Adan? Anal? Co za różnica. Kolejny zaliczony. Już trzech zabiłem takich więźniów. Ja idę we wiarę. Będę Jezusem. Jezusem tego uniwersum. Czy zostanę ukrzyżowany? Nie mam pojęcia. Kurwa, co ja się tak kręcę? Co mnie ogłuszasz? Ja ci zaraz ogłuszę. Będzie bomba na banie, kończymy balet. Łe, wiedźmy. Wiedźmy z gówna. Mówisz, że to jest spoko. Kieł wasalnego. On ma 141 plus 54, a moje ma 153 plus 86, a jest na plus 4, więc to jest lepsze. Nice. Wow. Ja nie mogę, ale siła. Siła. Ach tak, kwiatuszek, no dobra. Oje, oje. Kwiatuszek. Chyba kwiator. Przestań pylić tym gównem. Kurde, ale pyli. Kurde, ale ten smog. Nie tylko już w Warszawie i w Krakowie, ale też tutaj. O fuck, zatrułem się. Kurde. Jaki jestem debil, nie? Wskoczyłem prosto w ten ogień i co? Co ja chciałem w sensie osiągnąć? Rap świeży jak chlebek. O, god damn it. Czy tutaj będzie... <gasps> Żółwior! Jesteś zmotowieńcem, prawda? Witam cię w kościele przyrzeczeń. No nieźle, jest tutaj wysoko. Czy my jesteśmy w bibliotece? W takim razie powinienem tutaj szeptać, bo mnie jakaś pani bibliotekarka złapie. Będzie problem. Złoty ląd. O nie! Pani bibliotekarka się wkurzyła, a przecież szeptałem. Dobra, ona jest trochę zdenerwowana, ale może jak będziemy cicho, to przeżyjemy spotkanie z bibliotekarzami. Jeden z nich ma łuk. Gdzie on jest? Mam flashbacki z Dark Souls 3. Co to ma być? Chyba wyszliśmy z biblioteki, teraz możemy się zachowywać w miarę normalnie. On się teleportuje. Jaki nieprzyjemny pan. Pan nieprzyjemny? Ten pan jest bardzo nieprzyjemny. Dobra, na siłę go tam dobijamy. Nie ma co. Nie ma co się z nim cackać. Uzyskałem właśnie wodostajną życiodajną wodę.
Nie! Jak on mnie ugryzł? Nie! Dlaczego kominiarka w sumie, skoro kominiarza jej nie nosi? Co tym śmierdzącym oddechem mnie tutaj będziesz pchał? Mroczna suma. Jaka suma? Ty jesteś jakiś inny? No przecież to jest znak sumy, co ty tutaj napisałeś. Ej, bo on jednak ma rację. No oczywiście, że mam rację. Nikogo nie obchodzi, co to znaczy matematycznie, jakby kto normalny umie liczyć dalej niż do 10. No proszę cię. To tylko i wyłącznie sigma. Ty za to powiedziałeś, że to nie sigma, tylko suma. A znak nie nazywa się suma, tylko sigma. Także wiesz, lisz stopy, sam lisz stopy. Bang! Wjechałem w niego jak w twoją sigmę. Ciach, ciach, prach, pru, pu, pu. Para, pa, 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 pa. Pu, pu, puch, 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 pał. Pu, pur, pu. Ruiny pałacu. Ult, ult. Używam ulta. Ruiny pałacu. On tak na mnie czeka, czy on plecami do mnie stoi, bo nie widzę za bardzo. Ej, oni są chyba tacy sami, w sensie mają takie same ruchy. Tak mi się wydaje. Ach, no przecież to mogę przeskakiwać, okej. No dobrze. Awatar złotego drzewa. Awatar. Siema, jestem awatar. A ja jestem Tercijo. Jakieś tu mi, kurde, zasłaniały skrawki ziemi. Co to ma być? Panie awatarze. Ja się na to nie zgadzam. Po prostu. Nie zgadzam się na pana los. Nie może pan tak po prostu mnie tutaj walić na mordę. Bo ja pana walę na mordę. No i nara. Zrobiony za pierwszym razem. Dobrej nocy, dobrego, dobrego wszystkiego życia.